12. krąg krainy ludu to najwyższy i najniebezpieczniejszy krąg tej krainy. Jest on jednym z najbardziej tajemniczych miejsc krain mentalności i doznań psychodelicznych. Teoretycznie zwykli śmiertelnicy nie mogą się tam dostać, lecz jest pewien sposób. O północy równonocy wiosennej należy zażyć LSD w dużych ilościach, podskoczyć 3 razy i nie mówić banan. Wtedy istnieje 34% prawdopodobieństwo dostania się do 12 kręgu. Jednak mało ludzi się tam dostało, a tylko jeden z nich postanowił opisać to, co widziało, to jego zapiski. Dostałem się tam. Sam nie wiem, co mam robić. Strasznie i psychodelicznie. Nie ma tam jakichkolwiek kształtów i kolorów, a wszystko jest jednym. Wydaje się straszne, ale to nic w porównaniu z tym, co dotykało około 78% próbujących się tam dostać. Po zaczęciu fazy nie trafiali do 12 kręgu, lecz do miejsca dokładnie za nim nazywanego ciemną stroną krainy ludu. To ponoć gorsze od śmierci. Jeden z ludzi pisał. Straszne. Nie ma tam nic. Tylko ciemność i mroczne zmasakrowane twarze latające w przestrzeni. Echo jest ogromne, a słychać tylko plumkanie wody lub krwi. Czujesz oddech na plecach i jakby pałka uderzała o twe nogi. Lecz nie da się tego opisać.